Jesteśmy w Fundacji Dla Nich. Za ścianą odbywają się konsultacje neurologopedyczne. Pracuję z naszą panią neurologopedą Paweł, którego rodzice są z nami.
No, trafiliśmy tutaj za pośrednictwem SDS-u, Środowiskowego Domu Samopomocy na Ceramicznej. Tam odbywały się warsztaty z zakresu komunikacji. Paweł ma kłopoty z komunikowaniem się z osobami obcymi, my go rozumiemy. I właśnie taka konsultacja, no mamy nadzieję, że pomoże mu bardziej, lepiej funkcjonować po prostu.
No i bardzo się cieszymy, że tutaj trafiliśmy. <clears throat> Do tej pory nie wiedzieliśmy, że jest taka fundacja dla nich. Zostaliśmy tutaj zaproszeni. Paweł jest za ścianą z logopedą i chcielibyśmy zobaczyć ten efekt, czy rzeczywiście Pawłowi da się jeszcze Pawła da się jeszcze czegoś nauczyć. My świetnie się z nim komunikujemy. On pokazuje gestami, rękami, słowami, wyrazami, które tylko my znamy. Nikt inny tego nie zrozumie. I tutaj chcielibyśmy się przekonać, czy jeszcze jest szansa, żeby Paweł jeszcze kilka słów więcej powiedział, żeby jeszcze wychodził ze swoimi potrzebami do innych osób, żeby nie był skrępowany w towarzystwie, że nie potrafi nic powiedzieć. Liczymy na to, że się coś uda jeszcze z Pawłem osiągnąć.
A ja chciałam jeszcze dodać jedną bardzo ważną rzecz, że z osobami dorosłymi, niekomunikującymi się pracuje bardzo mało osób i to jest właśnie dla nas to szczęście, że mamy tę możliwość.